Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie vlog z urodzin Beverly. Beverly kończy jutro 3 latka, ale niestety jutro jest poniedziałek i mam bardzo długo lekcje, a później mam jeszcze zajęcia dodatkowe, więc nie miałabym czasu tego obchodzić. Także dzisiaj w niedzielę po prostu zrobimy jej tą imprezkę i wsiądziemy w niedzielę, no bo wiecie, tak dzień przed to <laughs> chyba się nic nie stanie, jak wsiądę. A wiem, że Beverly jest na to wszystko gotowa. I fizycznie oraz psychicznie. Na sam początek, przed jazdą wezmę ją na lonżę, żeby się wybrykała, wybiegała. Później z nią jeszcze sobie troszeczkę przepracuję i na koniec treningu wsiądę. Zobaczymy, czy uda się zakłusować. Dobrze, a więc skoro jest rano, to zrobimy jej na samym początku torcik, żeby on się już jakby piekł, suszył, żeby po prostu na później był już gotowy. Więc teraz go będziemy robić. Tak jak każdemu konikowi. Więc ja mam już przybory i zrobię teraz troszkę masy solnej na tort. Nasypałam odrobinkę soli i mąki i teraz będę dolewać wody. Dolałam wodę i teraz to wszystko będę mieszać. Tak prezentuje się nasz torcik. Jest on w zakrętce i teraz go jakoś ładnie ozdobimy. Więc poczekajcie. Mam tutaj startą marchewkę i ją dodamy. Dodajemy troszkę startej marchewki i jakieś ziółka. Mamy tutaj przyprawy do sałatek i są to po prostu takie różne ziółka. A taki mamy efekt końcowy i teraz damy go Beverly i damy jakieś prezenty. No cześć nasza księżniczka, solenizantka nasza. O matko, dobra, zaraz zaśpiewam jej 100 lat, torcik leży tutaj. Czekajcie, wezmę go, żeby koniki tu nie pożarły, ale poczęstujemy oczywiście całą stajnię, ale najwięcej zabierze sobie Beverly. Ogólnie to Beverly ma taki ładny ten kantarek jest w miarę nowy, więc to jest taki dla niej prezent na urodziny, ale wiem, bo po prostu nie chcę jej nic zrobić takiego nowego, ponieważ wiem, że ona najbardziej ucieszy się po prostu z torciku i smaczków. Proszę. Ale smakuje Beverly. Marchewkowy. Dobra, Beverly sobie będzie tutaj to jadła, a później poczęstujemy resztę koników. Teraz damy troszeczkę Blackisiowi.
Haribek również coś dostanie. Jeszcze zostało nam troszeczkę dla Livi oraz dla Bubble Joya. Koniki zadowolone, teraz zaśpiewamy 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Beverly! Mam nadzieję, że zaśpiewaliście ze mną. Także, no, nie wnikajcie w mój fałsz, ale no, musiałam zaśpiewać dla Beverly, mojej kochanej klaczki. Także zaraz ją wylążujemy i pójdziemy już później na podwórko wsiadać. Dobrze, a więc na lonżę ubiorę jej już ogłowie, żeby się już przyzwyczaiła na lonżę, tylko po prostu ubiorę jej mostek do ogłowia, żeby mogła ją na nim, znaczy mogła wylążować, wiecie, o co chodzi. Dobra, zabieram teraz stąd. Mam już tutaj mostek, więc go zaraz jej dopniemy do ogłowia, bo w ogłowiu się prezentuje tak. I teraz dopniemy jej mostek do ogłowia i ją tutaj normalnie w domu wylążuję, a później pójdziemy, jak już się cała wybryka. <laughs> I wczoraj jeszcze ją też wieczorem lonżowałam, żeby się jeszcze wczoraj bardziej wybrykała. No i teraz ją jeszcze na chwilę wybrykamy i później sobie przypomnimy kilka podstawowych rzeczy do wsiadania, takich, no, ale to już na dworze. Mam już księżniczkę na lonży. Na razie muszę ją występować porządnie i później damy jej się wybrykać. Wstępuj, Beverly. Tutaj mam jeszcze bacik do lonżowania, w nim troszeczkę poganiam co chwilę. Zrobię troszkę. Także myślę, że widzimy się, jak będzie już wylążowana. Beverly galopuje, ale jak widać nie bryka, bo to też jest spokojna raczej klaczka o takim charakterze bardzo ufnym i spokojnym, więc nie bryka, ale sobie szybciej galopuje, jak widzicie. Ho, ho! Do mnie. Do mnie. Super kot. Tak jest, okej. Teraz mostek jej cały z lonżą odepnę i lecimy jeździć. Już się nie mogę doczekać. I pewnie będą pytania, a więc od razu odpowiadam. Beverly jest już w 100% przygotowana do wsiadania, już jest nauczona łydki, bo jej na przykład robiłam takie z nią ćwiczenia, że na przykład zawodzę ją kontrolowałam na kontakcie, na przykład dodawałam jej łokciem łydkę, więc ona już wszystko to zna na łydki, tylko po prostu musi przyjąć dzisiaj jeźdźca i zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Czy będzie to po prostu bardzo spokojnie, tak jak praca z nią z ziemi i jej charakter normalny, czy będzie to bardziej charakter pod siodłem już dla bardziej zaawansowanych.
Ubieram jej na pierwsze wsiadanie ogłowie z wodzami i w sumie to mogłabym jej ubrać trochę mocniejsze wędzidło, no ale dobra. Założymy jej napierśnik i wytok, żeby mieć ją pod kontrolą. Ten pięciopunktowy, bo on dobrze działa. Najlepiej chyba. Okej, a więc konika mamy gotowego. Trochę się stresuję, ale myślę, że damy radę. Ubrałam jej tak napierśnik trzypunktowy, do tego wytok, no i ogłowie. Więc mam nadzieję, że się nie zabije. Teraz tylko przełożę sobie wodze i jesteśmy gotowe. Także idziemy i widzimy się już na dworzu. Okej, zobaczcie, jesteśmy. Beverly sama idzie obok mnie, ja jej w ogóle nie prowadzę. Idzie sama, bo jest tak nauczona. Teraz zobaczcie, przyspieszę. Super koń! I cały czas obok mnie biegnie. I nawet się zatrzyma przy mnie. Tak, dobry konik. Tutaj mamy takiego drążka, więc zaraz zobaczcie, ja idę na drążkę i ona też idzie na drążka. Teraz ja się zatrzymam i stoi. Teraz przyspieszę do schodków. Zatrzymuję się. Super koń. Więc tak właśnie to wygląda u nas. Ona jest nauczona podstawowych rzeczy, więc myślę, że to nie powinno być jakieś super trudne, ta jazda dzisiaj. Nawet na sobie wezmę bacik. Zobaczymy, jak będzie chodzić. No zobaczymy po prostu, jak będzie chodzić. No nie wiem jeszcze. Nie, to też zależy po prostu, jak ona będzie się zachowywać od tego, czy będzie galop, czy będzie kus, czy będzie sam stęp, czy co. Także no. Super. Dobrze. Okej, skróciłam wodze i jeszcze na niej nie siedzę. Idę obok niej. Tutaj obok niej i kieruję sobie nią na wodzy i dodaję tutaj jej łokciem łydkę, ale nie dam rady wam tego pokazać. Pierwszy raz też Beverly ma na sobie tyle sprzętu, ale to po prostu dla bezpieczeństwa. Wolta. Super koń, bardzo ładnie się umie prowadzić. Bardzo ładnie. I tak sobie chodzimy, robimy teraz wolty, zaraz przyspieszymy. Dobra, kus. I kusujemy i teraz w kusie wolta. Sorry, że tak dziwnie wam to pokazuję, ale muszę to jakoś nagrać i jeszcze się tutaj nią operować. Przekątna i na środku przekątnej zrobimy zatrzymanie do stój. Tak jest. Dobry koń. Dobra, okej. Wszystko powtórzyliśmy. Beverly oczywiście zachowuje się tak jak zawsze idealnie. I dajemy nóżkę. Dobry koń. Nic nie reaguje w ogóle na to. Dobra. Teraz spróbuję się na niej tak trochę powiesić na brzuchu. O rany. Tak, wisiałam na jej kiju. Super koń. Dobra. Okej, już bez jakichś zbędnych sztuczek, dziwnych wygibasów. Po prostu wsiadam. Okej.
Siedzę pierwszy raz na niej. Uhu. Okej, próbuję postępować. No. Tak jak się uczyliśmy kierować. Tak jest, dobry koń. Super. Stop. Dobrze. Super. Widzicie, jak ona jest spokojna? O mygy, ale grzeczny konik. Wstępie. Dobra, jeszcze nic nie mówię. Wstępie. Ale super. W ogóle to na niej nie zrobiła wrażenia. Może tam troszkę na początku tak się tylko, nie wiem, sprawdziła. I teraz już normalnie czuję, że ktoś na niej siedzi i się z nią rusza. Szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej. Ej, nie cofaj, wolta. Tak jest, dobry koń. No i właśnie, no ale super się siedzi, serio. Wiecie w ogóle, jaka ona jest wysoka? To jest tak wysokie bydle, ona ma około 1,85 m w kłębie. Ma to napisane na swoim paszporcie, więc może wam pokażę, jak nie zapomnę. Także no. Jeju, ten widok jest cudowny. Serio. Już się nie mogę doczekać, kiedy będę na niej pokonywać przeszkody, ale myślę, że to już niebawem, bo idzie nam praca naprawdę wspaniale. Myślę, że jakoś za tydzień spróbujemy już zacząć skakać jakieś małe przeszkody. Jednak tyle poświęciłam jej pracy, czasu na pracę z ziemi, że teraz z pracą pod siodłem możemy lecieć troszkę szybciej, bo ona będzie po prostu lepiej do tego przygotowana i o wiele lepiej będzie wszystko brała, jakby to, że tak powiem. Najpierw chcę jeszcze postępować. Tak jest. O, ale słoneczko ładnie zaczęło świecić. Zobaczcie, tam jest słoneczko. Super konik. Patrzcie to. Prrr. Super koń. Tak jest. W ogóle bacik mam złamany, ale jakoś przeszyję. Będę sobie go tu trzymać. Albo to w ogóle całe odłamię i będę go tu trzymać. Teraz na chwilę wam nie będę nagrywać, bo chcę z nią porobić wolty przekątne w stępie i zobaczycie dopiero nasz pierwszy lub drugi kus.
Lecimy kłusem. Jak widzicie, w kusie aniołek. To samo, co było to samo, co było w wstępie aniołek. Po prostu kusuje tak, jak się uczyłyśmy, po prostu bez jeźdźca. O, zobaczcie, jak się rozluźnia nawet. Ale dalej czujna. Ale to wiadomo. Super koń. Super koń. Przekątna i zobaczcie na środku. Prut. Super! Dalej. I zmiana kierunku. I zobaczcie, kusujemy. I jestem z niej strasznie, strasznie dumna. Dostanie jeszcze w stajni dużo smaczków. Brrr. Dobry koń. Myślę, że spróbujemy zagalopować. Chociaż na chwilkę. Bo naprawdę jest dzisiaj super i chcę, żeby jak najwięcej z tego treningu zapamiętała. Żeby była taka zawsze. <laughs> Dobra, okej, nie chcę, żeby też ten trening był jakoś długi. Trenujemy na razie 15 minut, jeździmy i nie chcę, żeby to był długi trening, maksymalnie pół godzinki, bo też to jest jakby, no to jest młody konik, więc nie chcę go przemęczać. Jutro już, jeżeli uda się jutro wyjść na trening, ale raczej w to wątpię, to najwyżej we wtorek. We wtorek na pewno pójdę, to myślę, że we wtorek już więcej spróbujemy porobić jakieś wolty w galopie, już coś porobimy lepszego, no bo to jednak jest pierwsza jazda, a jak już będzie wiedziała na następnej jeździe, to już powinno być lepiej. Tak jest. Ale pierwszego galopu wam nie nagram. Dopiero tam, jak uda, no inne zagalopowanie. Powiem tak, przegalopowaliśmy sobie dwa kółeczka i jestem bardzo zadowolona. Poszło wyśmienicie, że tak to powiem. Dwa razy mi bryknęła, w sensie raz to było takie bardziej po prostu sobie takie bardziej odskoczenie, coś takiego, a drugi raz mi tak z radości bryknęła chyba, ale nie no, bardzo grzeczna i bardzo się rozluźniała później, bo już na drugim kółku i nie zrobiło to na niej wrażenia, oprócz tych dwóch malutkich bryczków. <laughs> No to chodź, Beverly, pokażemy wszystkim nasz galop. Hop! Tak jest. Dobry koń.
Prr, nie przyspieszaj. Uhu. Uhu. O, prr, prr. Super koń, tak jest. Troszkę nam przycwałowała na końcu, ale opanowałam szybko sytuację. Dostała przed chwileczką jabłuszko i już kończymy, tylko ją występuję. A więc teraz będę ją rozbierać i mówić Wam o moich odczuciach po treningu. Jest to bardzo kochana klaczka i myślę, że po prostu ona, to było po prostu przez zaufanie, wiecie, o co chodzi. <laughs> No, jakby nie wyśmiewajcie się ze mnie, nie jestem jak Zoe i Raven, <laughs> ale no, myślę, że to po prostu ona mi zaufała, że tak po prostu grzecznie się zachowywała. Chociaż nad budowaniem zaufania już długo pracujemy, także wydaje mi się, że poszło nam bardzo dobrze. Jestem z niej bardzo zadowolona. Zaraz dostanie oczywiście smaczki. Jest to koń wysoki, ona ma mocne chody, wybija w galopie. W kłusie nie aż tak, ale też no, ma taki mocny kłus. No bo to jest, wiecie, duży koń, ona, no to ona tak mocno, czuję, że na przeszkody będzie mocno chodzić. Ona jest taka właśnie, nie wiem, jak to powiedzieć, no mocna, taka silna klacz. Więc, no ale myślę, że przy takim dobrym zachowaniu nie będzie dla nikogo niebezpieczna. Myślę, że będzie to dobra klacz do sportu, to znaczy na pewno, bo to jest klacz do sportu, jest z rasy oldenburskiej i to jest koń do sportu, będzie na pewno do sportu u mnie, ale no. Jestem z niej bardzo zadowolona, że tak cudnie się zachowywała pod siodłem. To jest pierwszy koń, mój, którego ja sama zajeżdżam od początku, od samego początku. Więc jestem bardzo zadowolona z naszej pracy i z efektów. Cieszę się, że jednak nie oddałam jej w dzierżawę na zajeżdżenie. Cieszę się, że dotrwałam do tego momentu sama i udało mi się po prostu zrobić to w moim wykonaniu, że tak to powiem. Także jestem z niej bardzo zadowolona. Urodzinki są na pewno udane. Koniecznie napiszcie wasze odczucia oraz skomentujcie ten film, bo jestem bardzo ciekawa, co powiecie <laughs> na dzisiejszy odcinek. We wtorek zaczynamy kolejny trening z Beverly i myślę, że już zaczniemy robić jakieś wolty w galopie, czy może najeżdżać drążki. Także wydaje mi się, że to tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Także bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie i pa pa!